Miejsce telewizji, radia i prasy jest na śmietniku historii. Odwiedzaj portal nam zależy kropka p l. Wolni ludzie, wolna gospodarka, wolny świat.
Janusz Korwin-Mikke, europoseł, lider partii Korwin. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Dla wielu osób niestety pan wciąż jest europosłem, bo woleliby widzieć pana w roli posła na polski Sejm, ale wygląda na to, że pan się chyba tym w ogóle nie przejął.
Nie, no wie pan, gdybym ja się tym przejmował, to już bym pewno umarł dawno, bo miałem znacznie gorsze, gorsze wypadki w życiu, prawda? Nie wchodziłem znacznie mniejszą ilością, miewałem półtorej procenta, dwa procent, trzy procent, prawda? No a, tu, a tutaj cztery przecinek osiem, no to już około pięćdziesiąt sześć, to, to już jest coś, to już jest coś. Tak.
A tymczasem w Sejmie działacze Kongresu Nowej Prawicy, Unii Polityki Realnej, Ruchu Narodowego. Może trzeba było grzecznie iść z Kukizem.
No ale najpierw trzeba było mieć, mieć taką propozycję. Nawiasem, nawiasem mówiąc, storpedował to, storpedował to pan Lodowski, który się z panem Kukizem skłócił potem. <laughs>
Partii w Sejmie nie ma, ale subwencja budżetowa jest.
Właśnie.
Na co spożytkujecie te pieniądze?
Już jest decyzja podjęta. osiemdziesiąt, sześćdziesiąt siedem i pół procent idzie na przyszłe wybory, to już odkładamy na fundusz wyborczy. Tam piętnaście procent to jest obowiązkowo na, na ekspertyzy, a reszta idzie na bieżącą działalność partyjną oczywiście.
Podobno przymierzacie się do zbierania podpisów.
Tak.
Na co? Pod czym?
Zbieramy podpisy pod czterema, a być może nawet będziemy zbierali jeszcze teraz podpisy europejskie, ale to mówię być może. Ten piąty to jest, pro, to jest projekt yy, Inicjatywa Obywatelska, żeby usunąć Niemcy z Unii Europejskiej za to, za to ściągnięcie nam na kark tych, tych, tych rzekomych uchodźców. A pozostałe dwie to są, to są krajowe, to jest wniosek o ustawę o, o karę śmierci, wniosek ustawy o, o wyjściu z konwencji dublińskiej, na która nawiasem mówiąc sama się, się rozwala w tej chwili już, także jest właśnie nieaktualna. No ale dla porządku e, wniosek o zakaz finansowania partii politycznych z budżetu, na przykład, także tak, takie cztery ustawy bierzemy. Tak.
A co oprócz zbierania podpisów przez te cztery lata?
Och, będziemy robili rozmaite jeszcze, jeszcze akcje. Mamy, mamy przed sobą dużo czasu i, i nawet trochę pieniędzy do wydania na, na, na tę okazję. Myślę, że teraz kolega Wipler się zajmie knuciem na terenie Sejmu, więc myślę, że tam coś z tego też się zrobi. Się zrobi, jak ja i kolega Iwaszkiewicz knujemy na, na, w Brukseli, więc Wygląda na, na, na to, że będzie dobrze.
Krytycy już wytykają, że dorwaliście się do koryta i te pieniądze przeżrecie.
No tak, ale właśnie nie przeżremy, dla, dla, dlatego żeśmy właśnie postanowili, że te pieniądze idą <laughs> na te cele. <coughs> Właśnie po to, żeby ich nie przeżreć.
Czyli prawie siedemdziesiąt procent całej tej subwencji pójdzie na przyszłą kampanię wyborczą. Tak. A chodzą takie plotki, nie wiem na ile prawdziwe, że partia może zmienić nazwę.
Pierwsze słyszę, ale...
Czyli za cztery lata znów pod pana nazwiskiem na Sejm.
Ale tego, a to ja nie wiem, ja sam ja nie, nie byłem, nie byłem wielkim entuzjastą nazwania tej partii Korwin, także, także co prawda pod tym nazwiskiem osiągnęła największy sukces w historii, ale być może to, to blokuje dziesięć procent, zobaczymy, jak, jak, jak co się będzie układało.
Czyli takiego pomysłu pan nie będzie blokował?
Nie, nie będę blokował. Dlaczego mam to blokować?
A chodzą takie głosy znów ze strony krytyków, że pan musi być w centrum.
Co może być?
Musi być pan w centrum uwagi. Każdy ma wiedzieć, że to pana partia.
To znaczy, ja oczywiście, jak każdy człowiek, który coś tam chce zrobić, jestem egocentrykiem. Jak nie był egocentrykiem, to by nie tego, natomiast potrafię grać w drużynie tak samo dobrze.
Zdaje pan sobie sprawę, że partia Razem dostanie teraz podobne pieniądze jak wy i za te pieniądze będą przekonywać ludzi, że im dadzą darmowe mieszkania i takie rzeczy. Czy to będzie poważny rywal w wyborach?
Znaczy, jeżeli będą przekonywali o takich głupotach, no to może być problem. Widzi pan, jeszcze, jeszcze parę miesięcy temu, czy nawet parę tygodni temu, mówiłem, że jestem dumny, że dzięki mnie, moim kolegom, bardzo różnym, to będzie Sienkiewicz, prawda, Gwiazdowski, prawda, czy Centrum Adama Smitha, pan Sadowski, czy takich ludzi było dużo, Rybiński, prawda, no cała kupa takich ludzi. Yy, dzięki nam w Polsce nie powstała żadna tam ta Syriza, ani jakieś tam inne Podemos. Niestety w tej chwili wygląda na to, że powstała. To partia Razem się wyraźnie chce zrobić z siebie taką Syrizę albo inny Podemos. No, zobaczymy, czy żeśmy ludzi dostatecznie zaszczepili przeciwko takim partiom, czy niedostatecznie. Niewątpliwie będziemy robili kontrpropagandę.
Wyprzedził pan moje pytanie, bo właśnie o to miałem zapytać. Jak widać w Polsce też taka partia może mieć rację bytu. Ja widziałem taki program z panem z roku dziewięćdziesiątego szóstego, gdzie pan tak z entuzjazmem mówił, że w końcu niskie podatki ludziom kojarzą się z czymś dobrym. Mija dwadzieścia lat, a wygląda na to, że ludzie wciąż są skłonni głosować na partie, które proponują bardzo wysokie podatki.
No tak, ale ilu?
No prawie, prawie ilu to na partię Kar- na partię Korwin.
Ale ilu? Nie, w tej chwili... No tak, ale w centrum, ale to najważniejsze, że centrum ten, już mainstream, wyraźnie, wyraźnie te wszystkie partie, które tam walczą o ten, czy PiS, czy P O, jednak mówią o obniżce podatków. Czyli widać, że obniżka jest, jest, kojarzy się z czymś dobrym.
Jak się panu podobają początki dominacji PiSu w Sejmie?
Znaczy, to nie jest dominacja, tylko jest to brutalne wykorzystywanie przewagi dość chwilowej. Oczywiście mają teraz cztery lata, żeby to wykorzystywać. I moim zdaniem zdecydowanie nadużywają. To falandyzacja prawa to jest nic z tym, co robi teraz PiS. trzynastego w Krakowie będziemy mieli ostry protest przeciwko PiSowi, bo to PiS nas wciągnął do Unii Europejskiej, prawda? PiS to, to robił. Się, teraz się stroi w szatki, prawda, partii eurosceptycznej, to jest oczywiście nieprawdą. E, I no to, co zrobiło, znaczy kompletne lekceważenie prawa. No, ja wiem, że PiS doskonale wie, co są warci sędziowie Trybunału, bo sami czterech nominowali, wiedzą, co to są za, za gagatki, więc, więc, więc mają złe, złe wyobrażenie o, o, o członkach Trybunału Konstytucyjnego. Tym niemniej, yy, wie pan, zawsze trzeba udawać przynajmniej, że istnieje ten autorytet. Ja na przykład jestem za tym, żeby mówić do ministra zawsze wasza ekscelencjo. Wiadomo, że to jest złodziej, prawda, i oszust, ale jak się komuś nie mówi ekscelencją, to może któregoś dnia się poczuje ekscelencją i zacznie zachowywać jak ekscelencja, a nie jak pospolity oszust. Więc to samo jest i tutaj. To samo jest i tutaj.
Po wyborach dało się usłyszeć takie głosy ze strony ludzi związanych z PiS-em, na przykład V A T-u jednak nie da się obniżyć, z kwotą wolną chyba się spóźnili, bo nie zdążą już, zdaje się, na przyszły rok jej podnieść, ozusowanie wszystkich możliwych umów związanych z wykonywaniem pracy. Co oni chcą zrobić z naszą gospodarką?
Jest to partia socjalistyczna. Ostrzegałem to od początku. Tłumaczyłem, że to jest partia na lewo od S L D. Zdecydowanie nikt mi nie wierzył. Nikt mi nie wierzył. Znaczy nikt jak nikt. No. Parę procent uwierzyło, prawda? Jest to partia lewicowa. Ja nie rozumiem, jest takie żydowski, żydowska anegdota. Dlaczego makaron się nazywa makaron? Wie pan, dlaczego się nazywa makaron? To bo jak on jest, to, to jak on jest długi jak makaron, jak on jest biały jak makaron, jak on smakuje jak makaron, to czemu on ma się nie, nie nazywać makaron? Otóż jeżeli PiS działa jak partia socjalistyczna, ma, ma program jak partia socjalistyczna, prawda, ma hasło jak partia socjalistyczna, dlaczego on ma się nie nazywać partia socjalistyczna, prawda? Powinien się nazywać. Na, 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 nazwanie tego partią prawa, po tym, co, po tym, co zrobili z Trybunałem Konstytucyjnym. No, przynajmniej coś trzeba udawać, no.
No wie pan, są takie głosy, że Jarosław Kaczyński uprawia taki trochę populizm, a jak przychodzi co do czego, to on jest bardziej liberalny niż socjalistyczny.
Jarosław Kaczyński jest przez lata był przywódcą partii Centrum i to jest polityk centrowy. On nie jest politykiem lewicowym. On ma dużo lewicowców u siebie, ale nie tylko prawicowców, też ma u siebie takich centroprawicowców, powiedzmy. Powiedzmy. I póki tym zawiaduje Jarosław Kaczyński, to ja się nie boję o Polskę. Ale jak patrzę na różnych tam akolitów Jarosława Kaczyńskiego, gdyby jego zabrakło, co tam się może stać z tą partią, to mi się, to mi się robi zimno.
Ten Sejm wytrzyma cztery lata?
Chyba wytrzyma. Mówię, mówię, mówię z niechęcią. Serce mówi, że, że, że nie powinien, ale, ale no osobiście się postaram, żeby nie, nie wytrzymał, ale czy to wystarczy, to zobaczymy.
Zostawiając polską politykę, a czy Francja wytrzyma jeszcze cztery lata?
W niedzielę są wybory do parlamentów regionalnych i wygląda na to, że w jednej trzeciej władzę weźmie Front Narodowy. Oczywiście to też nie jest partia prawicowa, dokładnie to samo co z PiS-em, jest to partia lewicowa, są narodowi socjaliści. No, na południu tam trochę jest trochę inaczej, tam są dawni zwolennicy Tixieri, Wignacourta, Poujada i tak dalej. Ale główna siła Frontu Narodowego to jest teraz eurosocjalizm. Znaczy, nie, nie, co ja mówię euro, przepraszam bardzo, jest to frankosocjalizm. To jest, to jest ich główna siła napędowa w obecnej chwili. I boję się, boję się, bo program jest jeden, zbudować socjalizm, nie eurosocjalizm, tylko frankosocjalizm w środku, oddzielić się murem od reszty. Ja nawet proponowałem w Parlamencie Europejskim, że jak chcecie robić barierę celną na, na granicy Francji z Niemcami, prawda, Szwajcarią i Włochami i Hiszpanią, no to zróbcie jeszcze granicę między Szampanią a Francją, między Langwedocją a Francją, między Rosją a Francją, między <coughs> Brytanią a Francją, prawda? To też utrudni terrorystom poruszanie się, a najlepiej to jeszcze są mury Paryża stare. To trzeba je trochę odbudować, postawić strażników i nie wpuszczać do Paryża ludzi, <laughs> tam wchodzi, więc to taka, taka, taka ksenofobia straszliwa. Jest to oczywiście absurdalne rozwiązanie, znaczy lepsze było postawienie, zrobi, zrobienie zrzutki i, i postawienie grani- ludzi na granicy Unii Europejskiej, jeżeli już mamy to robić, prawda? To tam pilnować ludzi. Jest to znacznie taniej niż pilnować wszystkich granic poszczególnych, no bo wiadomo dokładnie, że łatwiej postawić płot naokoło niż trzydzieści płotów na danym terenie.
Euro dwa tysiące szesnaście. Należy się spodziewać, że coś wybuchnie?
W każdej chwili może wybuchnąć. Nikt nie wie, nikt nie wie, czy ten, czy ten świat potrwa jeszcze tydzień. To jeszcze było, Beauharnais mówił, prawda, śmiejmy się, nie wiadomo, czy świat potrwa dwa tygodnie, więc ten świat może się zawalić w ciągu tygodnia. Wystarczy, że jeden czy dwa banki odmówią przyjęcia obligacji rządowych, się posypie domino. Wystarczy, że gdzieś tam obalą, obalą reżim, bo, bo ludzie roz, rozle, <coughs> Kto wie, może trzynastego grudnia w Polsce coś się już stanie. Przypomnę, w rocznicę to robimy to nie w rocznicę stanu wojennego, który nic takiego strasznego w Polsce ostatecznie nie zrobił, tylko w rocznicę podpisania układu, który, który Polskę wciągnął do Unii Europejskiej. Po stanie wojennym Polska powstała niepodległym państwem. Natomiast, natomiast po traktacie lizbońskim przestaliśmy być suwerennym państwem, jesteśmy tylko jednym z landów Unii Europejskiej. Nie? Mamy znacznie mniejszy zakres wolności niż poszczególne stany, a stany mamy pewno, pewien plus. Poszczególne kraje mają własną armię, a Unia Europejska nie ma. Więc chociaż de jure już nie jesteśmy niepodlegli, ale tak naprawdę to na przykład Niemcy sobie ogłosiły, że prawo niemieckie ma pierwszeństwo przed, przed prawem europejskim. Jest to oczywiście bezprawne. A co im zrobią? Oni mają Bundeswehrę, a Unia nie ma ani jednego żołnierza. <laughs>
Rozumiem, że uważa pan, że ten turniej piłkarski musi się odbyć we Francji, bo inaczej byłoby to tchórzostwo.
A pan ma myśli o Euro, pan, panu chodzi o, o ten turniej piłkarski?
Tak.
A nie, a dlaczego miał się, miałby się nie odbyć we Francji? Nie, nie rozumiem.
Były takie głosy, że boimy się terrorystów.
Nie.
Ale jak rozumiem, o żadnym odwoływaniu nie może być mowy. Twardo.
Moim zdaniem, moim zdaniem byłoby to, byłby to błąd, ale oczywiście dzisiaj Europą rządzą tchórze, więc cholera wie, co z tego wyniknie.
Jeszcze Francuzi.
Wie pan, ja, ja jak widziałem ten, znaczy po dziewiątego września, jedenastego września, po tym, tym zamachu widziałem wpisy na amerykańskich Facebookach, jakby rozwalono te, te wieże, a na to było, odbudujemy jeszcze większe wieże. <laughs> Na złość. I biznes, nie robimy żadnych tych, business as usual. Pokażmy tym, tym terrorystom, że my nie, nie robimy żadnych szczególnych ustaw, dalej robimy swoje. Natomiast no, tego nie zrobiono niestety, a Francja się zachowuje jeszcze gorzej. Ale <coughs> zobaczymy, może im za dwa tygodnie przejdzie.
Yy, tutaj doszło do takiego w tej rozmowie małego nieporozumienia. Ja zapytałem o turniej piłkarski, pan odpowiedział o walucie, tak jak Andrzeja Leppera kiedyś zapytano, co sądzi o Euro dwa tysiące dwanaście w Polsce i na Ukrainie. On powiedział, my jako samoobrona jesteśmy przeciwni euro w Polsce. <laughs> Widzów informuję, że wywiad jest taki krótki, bo niestety pan Janusz bardzo się śpieszy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. A teraz dwa bardzo ważne ogłoszenia. Po pierwsze, to tylko jedna z naszych realizacji, jest tego dużo, dużo więcej. Wszystkie znajdziesz na nam zależy kropka p l. Po drugie, nasza telewizja nie jest finansowana z państwowych dotacji, zapomóg, subwencji czy jakiejkolwiek formy zdobywania pieniędzy od innych obywateli pod przymusem. Naszą działalność finansują widzowie. Jeżeli podoba Ci się nasza inicjatywa i chcesz pomóc w jej rozwoju, zapraszamy na w w w kropka nam zależy kropka p l dotacje. Dziękujemy wszystkim wpłacającym.